Dzień dobry kochani, wracam z nowym filmem, tak jak obiecałam i tak jak prosiliście. Powiem Wam ciut, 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 co u mnie, a u mnie dużo zmian. Nie będę wchodzić w szczegóły, jakie zmiany. Na pewno jedna z większych zmian to jest taka, że się przeprowadziłam, więc będziecie teraz widzieć nowe miejsca, nowe pomieszczenia. Też jest troszkę szarości, więc no aż tak dużo się nie zmieniło, ale w każdym razie nowe miejsce i mam nadzieję, że tak jak teraz się czuję, też nowa, dobra energia YouTube'owa. Więc w tym filmie będę starała się nadrobić zaległości, pokazać Wam też trochę produktów. Uwaga, w tym filmie nie ma żadnego lokowania, więc nie obawiajcie się. Piszcie też śmiało, mimo że pisaliście mi na Insta Stories, co chcecie widzieć i mniej więcej już wiem co, to piszcie też tutaj, bo nie wiem, jak to jest z tą publicznością instagramową versus YouTube'ową, także jestem ciekawa, czy będziecie pisać to samo, czy może jednak coś innego. I to, co bardzo chcę Wam pokazać, to jest coś, co wczoraj kupiłam w Zarze. Akcesoria, które będą mega, mega, mega modne tej jesieni, tej zimy, w tym sezonie. Także już Wam pokazuję co. I pierwsza rzecz to akurat może być coś, co już znacie, bo to się pojawiało w zeszłym sezonie bardzo, bardzo często, a mianowicie te spinki z perełkami. One jakoś tak sobie mnie kręciły przez ostatni sezon, bo były w takim wydaniu bardzo, bardzo dużym, przerysowanym, a teraz w Zarze pojawiły się właśnie takie nieco mniejsze te spineczki i stwierdziłam, że czemu nie. Ale to, co kupiłam jako drugą rzecz, co mnie najbardziej podnieca, to jest ta opaska. Teraz w Zarze jest cała, mam nadzieję, że mówiłam, że to są z Zary rzeczy. W każdym razie w Zarze teraz jest cała masa przeróżnych opasek. W ogóle opaski pojawiają się teraz bardzo, bardzo często wszędzie. No i stwierdziłam, że muszę też chociaż jedną mieć. Teraz jeszcze domówiłam trzy inne, dlatego że już raz miałam ją na sobie. I naprawdę jestem zachwycona, bo zmienia całkowicie cały strój. Tak jak jestem też dzisiaj ubrana na czarno, calusieńka, zaraz zobaczycie, to no ta opaska robi robotę. I ponieważ jak ją tak założycie po prostu, to wygląda to tak sobie, dlatego ja wymyśliłam, że będę robić tak, żeby nie było widać przedziałka, to raz, a dwa, wezmę sobie dwa kosmyki tutaj z przodu, resztę włosów za ucho O! Jeszcze raz delikatnie. O. I dopiero teraz zakładam. O! Więc w ten sposób. Oczywiście, jeżeli Wy macie jakieś też pomysły, jak taką opaskę nosić, zakładać, to dawajcie koniecznie znać. Ja na pewno będę nosić tak na imprezy, jak i na co dzień, szczególnie, że tak jak Wam mówiłam, już ją nosiłam. I o dziwo, mimo moich obaw, bo zazwyczaj takie opaski mogę nosić godzinkę max, a później już głowa mnie boli, muszę ściągnąć. Ta jest bardzo, bardzo, bardzo wygodna i mogłam w niej chodzić calutki dzień, więc szok. Także zamówiłam jeszcze 3 inne i idą. Tak samo jak idzie do mnie ogromne, ogromne, ogromne zamówienie z Zary nowej kolekcji, więc będzie haul. A tymczasem lecę w ramach małej przerwy na spotkanie z psiapsiłami, bo faceci oczywiście są super, natomiast żyją krócej od nas, także warto się zabezpieczać i pielęgnować też wasze damsko-damskie przyjaźnie i ja właśnie lecę to czynić. Wracam do Was zaraz i pokazuję Wam resztę rzeczy. A outfit of the day to są spodnie z Zary, body z Intimissimi. Nie wiem, czy coś widać, mam nadzieję, że widać. Buty moje ulubione, kupione w The Other Stories. Nie, The Other Stories. Tak, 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 tak się one prezentują. No i torebunia Chanel Boy i kurtka skórzana Zara, kupiona wiele, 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 wiele lat temu. Lecę pędzę. Kochani moi, jestem z powrotem i chcę się z Wami podzielić tą oto paczką, którą zamówiłam z Asosa. Są tu dwie imprezowe sukienki. Jeszcze, jak widzicie, nie otwierałam, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy mi się udało trafić tym razem, czy też nie. I oto pierwsza sukienka. Szczerze mówiąc, mam troszkę mieszane uczucia co do niej. Po pierwsze, materiał jest trochę inny niż miałam nadzieję, że będzie. Troszkę gorszej jakości. No i dekolt jest ogromniasty. Ogromniasty. Co prawda można tu zrobić <laughs> nóżkę a la Angelina, ale no nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Tak wyglądają plecy. Ona jest wiązana i chyba nawet całkiem nieźle wygląda z tą opaską. Natomiast będę musiała się zastanowić. Opcja numer 2. Mam nadzieję, że lepsza. I tutaj opcja numer 2. Tak jak miałam nadzieję, jest dużo lepiej. Bardzo mi się ta sukienka podoba. Co prawda trzeba uważać, żeby tutaj cycek dołem nie uciekł, bo szczerze mówiąc właśnie przed sekundą miało to miejsce. Ale uważam, że jest naprawdę... Niestety nie byłam w stanie się zapiąć do końca, więc te plecy też nie wyglądają tak, jak powinny, ale może postaram się Wam pokazać jeszcze trochę. Ona tył ma taki wycięty. Jeszcze wrzucę Wam obrazek ze strony, jak to wygląda na modelce. No. I jest taka ażurowa. Ja bardzo lubię tego typu sukienki, właśnie od tego typu kroju. I wydaje mi się, że to będzie fajne imprezowe wdzianko. Przyda się. I jak widzicie, opaska robi robotę w zasadzie do wszystkiego. Przerwa na reklamę jedzeniową. Haha, nie jest to lokowanie, <laughs> tak jak już Wam mówiłam. Słuchajcie, to jest genialne. To jest coś, co jadłam lata temu, co mi bardzo smakowało, a teraz zobaczyłam, że ma to Lidl i ma to Biedronka, co prawda różne marki, nie tylko ten Eaman, ale jeszcze jakaś tam druga jest. To, słuchajcie, jest jogurt z, będzie widać, z makiem i marcepanem, więc no, jak widzicie, słoik już jest praktycznie pusty, ale no, pusty, <laughs> po prostu pusty. <laughs> Ale stwierdziłam, że Wam pokażę, bo jest to coś innego, a na pewno bardzo Wam posmakuje. Może niekoniecznie jest to coś, po co każdy by się odważył sięgnąć, ale jest to pycha! A jeszcze pomyślałam, że odniosę się do pytań, które dostaję na Instagramie. Jak widzicie, troszkę mam poćwiczone, więc tak, pytacie mnie, czy schudłam, co mi jest, o co chodzi. Trochę schudłam, chociaż nie na wadze. Na wadze wagę mam ciągle taką samą. Natomiast jestem mocno wysmuklona i tak jak widzicie, <laughs> żeberka po prostu napięte i spięte, mięśnie wszystkie naciągnięte, bo bardzo dużo ostatnio ćwiczę, chodzę na pilates, troszkę cardio i akurat nie straciłam kilogramów, ale jestem mocno wysmuklona i wszyscy mi mówią, że jestem no, dużo szczuplejsza, a tak naprawdę zmieniło się tylko to, że po prostu jestem bardziej taka Naciągnięta ćwiczeniami. I ze zmian, słuchajcie, dorobiłam się balkonu i chciałam Wam pokazać mój piękny balkon i piękne roślinki, natomiast niestety zdążyłam już moje piękne roślinki zamordować. Większość z nich prezentuje się mało okazale. <laughs> Niestety były piękne jeszcze miesiąc temu, natomiast dzisiaj nie jest za dobrze. Także niestety nie mam insta balkonu, mam insta dywan na balkonie i mam insta pufkę. Pół insta kanapę, dlatego że ciągle nie mogę kupić w Ikei poduszek, bo są wiecznie wykupione. Także na razie mam tak tymczasowo taki gruby kocyk i podusie. No więc no nie jest insta, widzicie same, że życie nie jest idealne. <laughs> Natomiast udało mi się osiągnąć jeden sukces roślinkowy, a mianowicie udało mi się nie ukatrupić tej orchidei. Mam ją już od ponad miesiąca i nie dość, że żyje, to jeszcze ma nowe pączki i mam nadzieję, że coś się z tego wykluje, że one nie odpadną i że to nie jest jakieś oszustwo. Więc jestem podniecona, a robię z nią tylko tyle, że ją podlewam raz w tygodniu, nie namaczam, nie cuduję, bo nie chce mi się. Ale jeśli wy macie jakieś sposoby na to, żeby <laughs> orchidea żyła wiecznie, długo i pięknie, to dajcie znać. Tylko błagam jakieś takie proste rzeczy, bo nie mam czasu ani ochoty na jakieś takie super cudowanie, ale jak macie takie proste triki, to z chęcią. I jak może wiecie lub nie wiecie, byłam ostatnio w Barcelonie podczas długiego weekendu i tam oczywiście do Sephory trzeba było wejść. W Sephorze mają cały asortyment Nataszy Denony, która, jak się okazuje, robi nie tylko cienie, ale też wiele innych rzeczy. Natomiast ja stwierdziłam, że jednak kupię taką małą paletkę. No to jest makijażystka gwiazd, która założyła swoją markę jakiś czas temu i słynie z tego, że robi cienie wyśmienitej jakości, ale też okrutnie, przeokrutnie drogie, dlatego że jej palety kosztują po 400-500 zł. Także no, na taką paletę pełnowymiarową się nie odważyłam, ale odważyłam się na taką mniejszą. I te mniejsze też wiem, że są do kupienia. O! Cudownie, cudownie. <laughs> Te mniejsze są też do kupienia w naszej Sephorze, ale tam chyba jest tylko jedna jakaś do wyboru. No i słuchajcie, trochę już używam tej paletki i mam już pierwsze przemyślenia, więc dajcie znać, czy może ewentualnie jakiś film byłby wskazany. Tu jeszcze z Nataszy Denony kupiłam to, co lubię najbardziej, czyli cienie w płynie. Już Wam pokazuję, jak to na ręce wygląda, tylko muszę odłożyć aparat. Tak wygląda ten cień W płynie. No też już mam swoje przemyślenia, więc koniecznie dawajcie znać, czy chcecie je poznać. Tu jeszcze kupiłam klasykę gatunku, czyli Tarte. Tarte akurat teraz wszedł do Hiszpanii, do Sephory, wcześniej go nie mieli. Akurat wtedy, kiedy ja byłam, to była premiera i stwierdziłam, że kupię słynny Shape Tape. No, troszkę się zdziwiłam, ale może o tym w innym filmie. I ostatnia rzecz, kto się domyśli, co to jest, to słuchajcie, są perfumy, miniaturka, ale takie z takim pędzelkiem, więc tutaj się naciska pompkę i po prostu przejeżdża po ciele, za uchem, po nadgarstku, czy gdzie tam chcecie. I to jest Black Opium Yves Saint Laurent. Ja od dłuższego czasu szukałam perfum takich właśnie miniaturowych, które mogłam sobie do torebki wsadzić i w ciągu dnia nanosić zapaszek. No ciężko było, ciężko było i w Hiszpanii znalazłam właśnie coś takiego. Wydaje mi się, że to jest super, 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 super. Malusieńkie, a jeszcze przy okazji zobaczcie, jakie to jest piękne. No po prostu mieni się, błyszczy, rewelacja. I przy okazji tego filmu chciałam z Wami przetestować coś, co pokazywałam Wam na Insta Stories. Znowu przypominam, nie jest to lokowanie produktu, po prostu uważam, że to jest coś super ciekawego. Nie widziałam tego jeszcze u nikogo na YouTubie, więc chcę się z tym z Wami podzielić. A to, słuchajcie, jest tubka, taka o, która zawiera w sobie zmywacz do paznokci w kremie. I to jest marka tam. Ciężko stąd, The Sign, Sign Tribe, z tego co kojarzę, jest pełna nazwa. I to jest Remove and Chill Nail Polish Eraser Cream. Takie zrobione a la logo Netflixowe i a la Netflix and Chill. Także zobaczymy, czy to działa. I to się po prostu nakłada osobno na każdy paznokieć i mniej więcej 4 minuty należy odczekać. I to poza tym, że ma pięknie lakier zmyć, to też ma pielęgnować paznokcie i dłonie. No, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Otwieram. A, i jest to też z tego, co widziałam, do kupienia na Zalando Beauty, naszym polskim. Tylko że zaraz Wam powiem, czy warto to kupić, czy też nie. Pachnie delikatnie, ładnie. Widzicie, po prostu taki krem. Nie wiem, jak grubą warstwę tego nałożyć, żeby to zadziałało. Ale robię taką w miarę grubą. No ja mam super silny top. Seche Vite, mój ulubiony. Więc jestem ciekawa, jak to zadziała.
Szczerze mówiąc, nie do końca mam ochotę zmywać mój lakier, bo jeszcze by spokojnie przetrwał parę dni, ale jak już nagrywam, to nagrywam i działamy. Dobra, tak to wygląda. 4 minuty i do Was wracam i zobaczymy, czy to działa. 4 minuty za nami. Zobaczymy. Powinno być tak, że wacikiem powinnam być w stanie zdjąć ten lakier. Coś tam się ściągnęło, ale nie do końca. Sorry, że może robię taką nie do końca inteligentną minę, ale skupiam się. I taki jest tego efekt. No dobrze, no. Trochę zmyło, trochę nie zmyło. Więc pytanie, czy powinnam była jednak jeszcze trochę dłużej przytrzymać. Jest nieźle, bo zmyło sporo, ale będę musiała nałożyć jeszcze jedną warstwę i jeszcze raz zmyć resztę. Chociaż powiem Wam, że nie zniechęca mnie to jakoś bardzo, że się nie zmyło za pierwszym razem. I tak jest to dużo przyjemniejsze niż machanie śmierdzącym zmywaczem, bo to pachnie bardzo delikatnie kwiatowo, zupełnie nie tak jak klasyczny zmywacz. Taki po prostu kremik. Kremik, który zmywa lakier. No dobra, to czekam jeszcze raz. Teraz już chyba poczekam tylko 2 minutki i zobaczymy, czy teraz się całkiem zmyje. 2 minutki minęły, więc podejście numer 2. No i idealnie się zmyło już teraz. Kurczę, powiem Wam, że nie wyszło to za pierwszym razem, tak do końca, ale mimo wszystko przyjemność jest duża. Może nawet nie to, że przyjemność, ale jakoś tak fajniejsze wydaje się to być od zwykłego zmywacza. No idealnie teraz schodzi w ogóle bez najmniejszego wysiłku ta ostatnia warstwa. Tak wyglądają pazurki po oczyszczeniu. Słuchajcie, no nie dość, że w miarę łatwo poszło, to jeszcze one są takie nawilżone, bo po zwykłym zmywaczu zazwyczaj one są takie pustynne, powiedziałabym, wysuszone i takie nie do końca. A tutaj widać, że jeszcze przy okazji coś im się dobrego przytrafiło, więc no na razie pierwsze wrażenie jak najbardziej na plus. Podlinkuję Wam to, jak tylko znajdę na Zalando Beauty. No i cóż, to by było, słuchajcie, na tyle. Takie szybkie Przywitanie, szybki powrót i mam nadzieję, że już ruszymy normalnie z filmami. Prosiliście mnie, żeby było znowu dużo mody, tak więc tak jak powiedziałam, będzie haul Zara na nowy sezon. Taki bardzo, bardzo, myślę, że to będzie największy haul, jaki kiedykolwiek robiłam. Ale o tym później. Piszcie tak czy siak, co chcecie zobaczyć. Ja Was bardzo mocno ściskam, całuję i do zobaczenia niebawem. Buziaki, pa!